Stworzymy naszą własną walutę. Ta waluta zmieni wszystko, zmieni całą ekonomię Wojanowic. Nie będzie, nie będą to diamenty, nie będzie to złoto, będzie to prawdziwy banknot z wizerunkiem każdego Wojanowiczana. Dlatego potrzebuję wszystkich, potrzebuję Paliona, Kati i Nubka, żeby dali mi swoje główki, żebyśmy mogli wytworzyć taki banknot. Mam cztery staki papieru, mam maszynę, którą zbudujemy i która będzie tworzyć nowe banknoty. E, po prostu wrzucimy wszystkie składniki do leja, lej przeleci przez skrzynię, e, w tej skrzyni wszystko się wymiesza i potem drugi lej e, przeleci do dozownika i z tego dozownika będą wypadać właśnie banknoty. Już się nie mogę tego doczekać, e, te banknoty zmienią wszystko, będziemy mogli się nimi wymieniać, nie będzie ich, będzie ich właśnie ograniczona ilość, więc to będzie dawało im e, swoją e, wartość, co nie? A nie tak jak diamenty, że możecie wykopać ile tylko się da. Więc tak, na początku pisze, piszemy we, e, wezwanie do sądu. Tak, i taką książeczkę dostanie każdy z Wojanowiczanów. Wezwanie do sądu. E, proszę stawić się dzisiaj za trzydzieści minut, powiedzmy. Okej. I mam nadzieję, że oni się stawią za trzydzieści minut i w sądzie ustalimy, e, każdy da nam główkę, ustalimy, kto ile dostaje pieniędzy, czy stak pieniążków na głowę to jest dobra opcja i po prostu przedyskutujemy to, żeby to, wiecie, była demokracja na Wojanowicach, żeby każdy wiedział e, i każdy miał coś do powiedzenia, żeby każdy mógł wyrazić swój głos. E, dobra, proszę stawić się dzisiaj za trzydzieści minut. Um, e, zabierzcie, o, zabierzcie swoje głowy. Okej. <laughs> Okay. W sensie główki jako itemki. Okej, główki jako itemki to również jest bardzo ważne, ponieważ no jakby mieli zabrać tylko swoje głowy, to mogliby przyjść tak, są, tak po prostu sobie, dobra. E, I podpiszę się Wojan. Dobra, podpisz e, wezwanie. A, jeszcze czekaj, anuluj, kopiujemy to, podpisz, wezwanie, podpisz, ok. I mamy jedną książkę, musimy zrobić jeszcze drugą, po prostu, po prostu zwanie, po prostu robimy trzy sztuki i ostatnią, proszę, e, wezwanie. Ok, i teraz każdą tą książeczkę musimy rozdać. Idziemy w takim razie do Kati, do Nubka i do Paliona e, i poczekamy na nich właśnie w sądzie, na którym e, roz, jakby rozpocznie się ta rozprawa. Rozprawa o stworzenie bankowości na Wojanowicach. O, tam widzę już Nubka, co tam Nubek robi? O, to jest główka Kati w ogóle swoją drogą. Dobra, to tą książeczkę możemy wstawić. Hmm. Zrobiłem skrzyneczki dodatkowe i słuchajcie, e, postawię tutaj wezwanie. Okej, jedno wezwanie jest, idziemy teraz do Paliona, damy mu wezwanie, yy, a następnie do Nubka. Każdy będzie miał takie wezwanie i z każdym będziemy się widzieć właśnie gdzie? W sądzie! Ale to dziwnie brzmi, ale słuchajcie, na Wojanowicach wszystko tutaj musi chodzić, musi chodzić niesamowicie dobrze. Każdy musi, wiecie, em, odpowiadać jak prawdziwa gospodarka. To jest miasto, widzowie, to nie jest jakieś małe przedsięwzięcie już, to jest ogromne miasto, metropolia i tutaj muszą być jakieś prawa, muszą być e, banknoty, pieniądze, a nie jakieś tam diaksy, które każdy może mieć po pięćdziesiąt staków, co nie? Widzowie, to będzie właśnie mocne. Okej. Wszędzie są książeczki, e, a my co? My idziemy sobie w takim razie teraz do banku i poczekamy na naszych Wojanowiczanów. A to co to jest? Brzydkie, nieładne. Ej, co to ma być? Co to ma być? Nie no, tutaj już powinna być grzywna dla nubka. Więc jak noobek dostanie pieniążki, to będzie chyba tutaj musiała być grzywna, bo tu jakiś dirt jest po prostu. Zaśmiecenie sądu. Za zaśmiecenie sądu jest grzywna pięćdziesiąt tysięcy złotych. E, w sensie Wojanowic coinów. Dobra, my sobie tutaj czekamy e, i widzimy się, kiedy oni już do nas przyjdą. O, patrzcie! Widzę już nubka. Więc noobek to jest chyba pierwsza osoba, która tutaj już idzie, się zbliża, więc bardzo dobrze. O, i widzę też Paliona też widzę.
No dawaj, chodź.
Dobrze.
Nie musisz tak ten chodzić, nie?
Już podchodzą tutaj widzowie, jest.
Co? Co ty gadasz do mnie, Nubek? Wiesz co?
No bo, no bo mi się wydaje, że to będzie chodziło o ciebie, o rozprawę.
Nubek, Nubek, ciszej, znowu coś zrobiłeś.
Sie, e, siema, co wy tu robicie? W sensie tak się kłócicie.
No ty jak wywaliłeś drzwi.
No, a co taki
No.
Co Nubek znowu zrobił?
spuchnięty?
Czemu znowu tam idziemy?
Co taki spuchnięty?
Co, do sądu? Spokojnie, to nie jest nic strasznego. A gdzie jest Kati? Jest tutaj Kati?
Jakiś spuchnięty.
Jest, jest, macie, Kati przyszła?
Nie, nie.
Już wybija pół godziny niedługo, nie?
Nic nie, a nie ma, a miała też przyjść?
No tak, dostała wezwanie też, żeby przyszła.
To Kati coś zrobiła?
Nie, nie, dobra, chodźcie, ja wam to wytłumaczę, najwyżej e, Kati wytłumaczymy to później. Dobra, zapraszam, zapraszam. Okej, możecie sobie...
No tutaj stać? Ja nie jestem niewinny.
No właśnie.
Nie, nie, możecie sobie usiąść tutaj na tych bocznych.
<laughs> Aha, aha.
Czemu w sądzie, lol.
Y, nikt, no bo to jest taka ważna rzecz i to musi e, sąd w sumie zdecydować, a tym sądem będziemy my wszyscy. Słuchajcie, potrzebujemy gotówki na Wojanowicach. Potrzebujemy pieniądza na Wojanowicach.
Pieniądz, no diamenty, nie?
Diamentów to mamy już za dużo.
No to złoto.
Od, od kiedy haker się pojawił i on i, i jeszcze milion innych złych postaci, ty, Palion, współpracowałeś z hakerem i dostałeś milion diamentów.
Dirta!
Ja dostawałem od hakera diamenty, wszyscy dostawaliśmy. Złota też było pełno.
No tak, no to jest, to jest prawda, no.
Ja nie dostawałem diamentu.
No ty dirta dostawałeś, więc waluta też nie może być dirta.
No tak, Dirta!
Złoto też nie może być, ponieważ mamy za dużo złota. Każdy ma przynajmniej jakieś, nie wiem, pięć staków bloków złota. Za dużo pieniędzy, to nie ma wartości. Zauważyliście, że czegoś jest za dużo, to to już traci wartość. Diaksy nie mają wartości, złoto nie ma wartości, ale przychodzę do was z rozwiązaniem tego problemu.
No tak.
Uwaga. Banknoty, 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 pół.
To jest papier, papier to ja sam mogę zrobić z tego, z, z trzciny cukrowej.
<laughs> Tak, tak, a...
Idę robić farmę!
Nie, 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 to co ty na to? Jak powiem ci, że stworzymy własną wola... Wo, wal, wola. <laughs> Wolanutę.
<laughs> Wolatkę!
Ej, może wolanuta, ty!
Wolatę. <laughs> Bo, Wojana nuta, niebieskie, <laughs> nie wiem.
Waluta, wolanuta. Wojanuta.
<laughs> Zrobimy własną walutę Wojanowic. Nazwiemy ją Wojanowicki może, nie wiem, jeszcze nazwę pomyślimy, Wojanowicki.
Jestem za. Ale jak ty to chcesz zrobić?
Ja, no właśnie, co ty chcesz?
Stworzyłem, opracowałem niesamowitą technologię, słuchajcie. Wystarczy wziąć sobie papier, co nie? Jest papier? Jest papier, co nie?
Paper.
Wziąć sobie tak zwaną tarczkę. Tarczka sprawia, że barwi się ten kolor na zielony. Tarczki ogarnąłem bardzo dużo. Spójrzcie, wygląda to jak prawdziwy kolor pieniądza, banknota, co nie?
Będzie zielone!
Aha, właśnie, zielone.
<laughs>
I dodatkowo, dlatego was o to prosiłem, wasze główki. Chciałbym, żeby na każdym banknocie była główka jednego z Wojanowiczanów. Żeby każdy czuł się, że to jest waluta.
Wybuchnie mi mózg zaraz!
Uhuhuhu, stary!
BUM!
BUM!
<laughs>
O lol, dziękuję bardzo.
A, a mi, a mi, a, a,
<laughs> O, co, wybuchła ci czy nie?
a,
Nie wybuchła.
a mi, a mi, a <laughs> Dobre co,
<laughs>
Jezu, Nubek, jesteś takim debilem czasem.
dobre co? Nauczyłem się taki tylko przycisk na klawiaturze. <laughs>
Więc tak, ja mam swoją główkę, Palion ma główkę, Nubek. Nubek, daj tą główkę. Słuchaj, idziemy opracować pieniądz.
Patrz, to moja.
Ale nie ma główki Kati, to jest problem. Nie ma...
Może zostawiła.
W sumie widziałem główkę u niej w domku, więc może chodźmy do niej domku, weźmiemy od niej główkę e, i, i ustalimy dalej kolejne rzeczy. Tak, ponieważ e, chcę, żeby to było przeprowadzone w sposób uczciwy. Każdy dostanie określoną ilość pieniędzy i tutaj właśnie chcę przeprowadzić głosowanie. Z racji, że każdy z Wojanowiczanów ma równe prawa, to każdy będzie głosował.
Uuu.
Więc tak, nie ma, że ktoś nie będzie.
Jestem za, jestem za.
Dobra, to zapraszam z powrotem do sądu i teraz tak. Eee, będziemy prowadzić głosowanie, którego tematem będzie podjęcie decyzji. Ile ma być pieniędzy na Wojanowicach? Okej.
Hmm, hmm.
Ale ty nie będziesz mógł jak coś yy, ten wytwarzać pieniądze.
Co? Nie, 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 decyzję podejmujemy wszyscy. Wszyscy Wojanowiczanie podejmują decyzję.
Aha.
Jest większość Wojanowiczanów, więc e, przegłosowaliśmy Kati, więc tak naprawdę, no, Kati i tak dostanie, no właśnie, dalsze nego- negocjacje, ustalenia później.
<laughs>
Na początku, ile ma być pieniędzy na Wojanowicach? Banknotów.
Miliony!
Ty jesteś nienormalny. Nie, to nie może być duża liczba.
Milion ty.
Stak to jest maks.
No, dlatego tak przygotowałem papieru właśnie na stak.
To może dwa staki.
Dwa staki? Hmm. No, półtorej staka.
Półtorej.
Hmm.
Dwa i pół.
Może, słuchajcie, zaczniemy powolutku.
E, dobra, dobra.
Od jednego staka, ale co wy na to, żeby z czasem, jeżeli zauważymy, że nas, nasza gospodarka nie rozwija się za dobrze, żeby troszeczkę, wiecie, dodrukować pieniążków.
O. Codziennie.
Co wy na to?
Co tydzień dostajemy pół staka. E, co tydzień dostajemy pół staka.
Nie no, co tydzień to trochę za dużo chyba pół staka, chociaż hmm, hmm.
No ja nie będę robił nic przez cały tydzień.
Co tydzień, co tydzień szesnaście. No, masz cztery tygodnie w miesiącu gdzieś, to masz...
Mi się wydaje, że będziemy musieli robić zebrania. Każdorazowe zebrania, na których będzie podjęta decyzja, ile dodrukujemy pieniążków.
Dobrze.
I wtedy będzie to git, żeby, żeby nie było ich też za dużo. Okej, więc tak. Ustalamy stack w takim razie. E, cztery staki?
To jest syf! To jest syf!
To jest syf, tego już nie chcemy diamentów. Cztery staki w takim razie, tak? Dobra, przygotowuję.
No, no tak, tak.
Czy wszyscy są za?
Ja jestem za.
Jestem za na.
Okej, dobra, ja też za, dobra, przegłosowane. Dobra, to teraz kolejne pytanie. Czy pieniędzy każdy powinien mieć na początku porówno? Czy ktoś powinien
Tak.
No tak, no tak, tak.
mieć mniej, czy
Nie, Nubek,
No bo...
ktoś więcej?
Nubek, Nubek mniej na pewno.
Ej, dobra, ja najwięcej, ty debilu.
<laughs>
<laughs> Ale czekaj, kurde.
O, dobra, ja jestem za tym, żeby każdy miał porówno.
Ty orzeszko łbie. Poczekaj.
Kto jest za?
Ale dla mnie, ja rozumiem, że każdy porówno, tylko że Nubek to jest osobnik, który ma jeszcze sześć lat i takie dzieciaki powinny dostać.
Ja. Ej, no.
W ogóle, my, on jest na naszym utrzymaniu, ja powinienem dostać dwa staki, jeszcze jest ten stak dla mnie za niego.
<laughs>
No nie no.
Za c- Ty tylko go otrzymujesz, przecież ja muszę też wytrzymywać jego tutaj
Ja
No to, to
odpały.
ogarniam, ja ogarniam.
dzielimy się jednym stakiem jeszcze na trzech, a ty kurde dostajesz jeden tylko.
<laughs>
No,
Ale nie, bo wtedy
Ale
na loda.
Nubek będzie spłukany.
jeszcze, jeszcze będzie tak, że będziesz u mnie pracował, ty debilu.
Nie!
<laughs>
Będziesz przychodził do mnie po pieniądze, żeby sobie czekoladkę kupić, dzieciaczku.
Dobra, słuchajcie, zróbmy głosowanie. Moim zdaniem najlepiej będzie porówno. Kto jest za? Porówno.
Ja za.
Ja też za.
Zagrałeś.
No dwóch na jednego, więc za.
<laughs>
Kati też byłaby za, ja to wiem. Dobra, więc jest za.
Nie podoba mi się to.
Jest za. E, dobra, czyli tak. Mamy cztery staki, każdy dostaje po jednym staku. Teraz tak, idziemy, wszystkie decyzje zostały podjęte. Idziemy do banku stworzyć walutę wojanowicką.
Ej, a ten bank to był fajnie zrobiony, widziałem z daleka.
Niesamowite.
Ale jeszcze nie wchodziłem, jeszcze, jeszcze nie wchodziłem.
No, mega fajne. A, jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna rzecz. Macie tutaj gdzieś blisko kowadła? No właśnie.
Kowadło mam w domu.
Dobra, to potem pójdziemy do, do twojego domku e, po kowadło, ponieważ każdy dostanie klucz do swojej skrytki w banku. E, nie wiem, czy już widzieliście, czy nie, ale mamy tutaj
Ulala.
Ja nie wiem.
właśnie bank, spójrzcie.
Piękny jest ten bank, piękny jest. Jest przepiękny!
No, jest piękny. I teraz po wejściu tutaj e, mamy skrytki.
Co to jest?
Każdy oczywiście swój kolor zna. Każda jest skrytka i teraz tak, wszystkie wejścia są zamknięte, ponieważ są to właśnie...
Mhm. <laughs> Nubek, a ty masz taki kupowy kolor, <laughs> haha!
Ta, nie wiem nawet ile mam tam kasy.
<laughs> Teraz masz zero, stary.
No na razie zero, ale no tak, ale
E, I tak, każdy dostanie swój klucz, który będzie mu otwierał tylko jego drzwi.
Ta, powiewa kurzem tam.
Nik- żadne inne. Dobra, dlatego e, w tym miejscu gdzieś możemy zrobić naszą maszynę tworzącą pieniążki. Więc tak, na samym dole dozownik.
Oh my god.
Okej. Na górze lej.
Nubek, cii, wielkopomna chwila.
Uff, wielkopomna chwila, widzowie.
Ojej.
Tutaj na górze będzie skrzynia.
Na skrzyni.
Nie mogę, nie mogę.
O nie, lej źle postawiłem, stary. Dobra, pyk. Dobra, czekaj, muszę się podsadzić. Eś, eś.
Dirtem!
Eś. Dobra, działa. Słuchajcie, wydaje mi się, że to może działać. Wydaje mi się, że to już może działać. Jeszcze oczywiście dźwignia.
No dobra, i co, co chcesz zrobić teraz?
Dobra. Stary, teraz. Daliście mi y, główki? O, daliście, dobra.
Tak.
Tak, tak.
Teraz tak, wrzucę do jednego leja e, wszystkie nasze przedmioty. W skrzynce wszystko się wymiesza, co nie?
Aha.
A potem ze skrzynki przemalowane banknoty wypluję tutaj kolejny lej do dozownika i dozownikiem robimy pu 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 pu.
Wyplujemy. <laughs> Jaka drukara, ty.
No drukarka, rasowa drukara. I w ten sposób powstaną pieniądze, więc tak, na samym początku wrzucam papier.
No dawaj.
Okej.
Pepe, ja.
No i ten papier trochę trwa, jak się tam przerzuci, co nie?
No.
Trochę trwa. A dlatego może wiesz co? Wiesz co, może zrobimy póki co. I wrzucamy teraz moją główkę. O, albo tak zrobimy. Wrzucamy teraz moją główkę, dobra. I teraz wrzucamy jeszcze paliona główkę.
A, bo widzisz, sześćdziesiąt cztery trzy się zrobiły.
Okej. I teraz dobra, niech to się wszystko przerobi, słuchajcie. To się teraz wszystko miesza w tej skrzyni. Niech to się wszystko przerobi i e, jak to wszystko tutaj spłynie na dół do tej skrzyni.
A ile to się robi czasu?
No musi to ten cały lej przelać do tej skrzyni.
Co, no to drukuje, Nubek, to nie jest tak, kurde, hop siup, jakbyś myślał.
To ja idę na chwilę może do domku, to wrócę zaraz.
No.
Nie, teraz rap bitwa!
Nie, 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 nie. Musi to zostać.
Nubek, ty kleszczu!
<laughs> Nubek, ty kleszczu, jesteś ty leszczu?
Co ty mówisz?
Tutaj ty leszczu?
Ty niebieskie jesteś, a ja jestem Leszczu.
<laughs> Niebieskie, bam, bara, bam, bam, bara, bam, bam.
<laughs>
Robię niebieskie i co tu latam. <laughs> Robię niebieskie. O, dobra, zaraz się zrobi.
Nubek, Nubek, no. Już jest?
Nie, nie, jeszcze nie, słuchaj, zaraz się zrobi.
Dobra.
Ej, ty, zapomniałem, tarczki jeszcze zapomniałem dorzucić.
Tarczki!
No tarczka musi być, żeby to przekolorować.
No widzisz, wszystko by się zepsuło.
Jezu, Wojan, jest już tak późno, jest noc, a mi się chce spać.
Ja nie mogę.
No to idź spać tam.
Nie, no my tu robimy banknoty, banknoty, banknoty.
No w sumie tak, no co?
No bo jak nie chcesz banknotów, to ten, nie?
Tutaj dzieje się historia Wojanowic w tym momencie. Banknoty się tworzą.
Ej.
Słuchajcie, zostało dwadzieścia tych tarczek.
Mhm. Aha.
Zaraz wszystko będzie.
Ej.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Aha. Ej. Dobra, stukaj, niech się to miesza.
Dawaj, niech się miesza w tej skrzyni, niech się
Stukaj.
Szukamy wszyscy.
miesza.
Stuku puku, stuku puku.
Dobra, stuku puku, niech się miesza.
Dobra, odsuńmy się, odsuńmy się.
Tak, odsuńcie się i słuchajcie.
A to strzela mocno?
Klikaj, to jak... No strzela, uważaj, bo cię zabije.
Dobra, uwaga.
Co ty mówisz?
Dawaj.
Klikam!
Wow!
Pieniądz!
To ej, da, poka!
Co?
Uuu, patrzcie!
Co?
Wojanowicki pieniądz!
Oh my god!
Nie, czekaj.
Co jest?
Ha, co ty gadasz?
<laughs>
Ej, nie, to jest jakiś scam!
Co?
Widać tylko Kati i Nubka, jak się go trzyma, ale scam! Ale scam!
<laughs>
Ale scam!
Nie no.
Nie, ja widzę jeszcze siebie, a ciebie nie widać.
Ale tak, ale tak, ale w ciebie to tak malutko, nie? Tak, tak, kurde.
Ale ważne, że jak wrzucisz to, to widać.
Nie no, pa...
Dawaj dalej, dawaj dalej, kolejne pieniądze, pieniądze, pieniądze!
Oh my god!
Ale pieniędzy, ty!
Wojanowice! Dolary, dolary, talary,
Dawaj więcej, dawaj więcej.
O,
talary, dolary, talary, dolary.
I ile tutaj będą? Cztery staki powinny być, więc ładnie, dobra.
Ale ty
Ale ładnie.
ale ładne.
musisz, ale będziesz klikać, ja nie mogę.
Ja, no to będzie tyle klikania, widzowie, ja. Ej, a wy też możecie klikać w sumie? W tym samym momencie? Ej, chyba można!
Ale spamidło, stary, jaka drukara!
Dawaj! Patrz, jak lecą pieniądze! <laughs> Drukara pełną parą, dobra, zbieram. O co ty, ty, po coś ci się pomiętoliło?
<laughs> Spodnie mi wywaliło! Spodnie mi wywaliło!
Aż ci normalnie spodnie spadły.
<laughs> Luźne gacie masz.
Dobra, słuchajcie, ile wy tego macie już w sumie?
Dawaj, czekaj, muszę się ozbroić.
<laughs> Ile wy tego macie? Ja już mam stack ponad.
dwadzieścia osiem.
Zresztą ponad staka ma.
To zaraz będzie koniec, ty. Ja nie mogę, już mnie palec boli od klikania.
Jak klikam, ej, mnie, no palec mnie boli.
Już nie dam rady, nie? Zaraz.
E,
Palion nie ma nic. On stoi z boku.
Dobra. <laughs> Ej, już mam dwa staki, nie?
<laughs>
Dobra. O, koniec!
e, wyczerpało się!
Dobra, proszę, dajcie mi teraz wszystkie pieniążki, jakie zdobyliście i ładnie je podzielimy. Dobra. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Więc teraz tak. Jeden stack dla Nubka.
O tak.
O tak!
Drugi stack dla Paliona.
O tak!
Trzeci stack będę musiał przetrzymać dla Kati, żeby wzięła.
Ojej. Ej, nie, musisz zostaw to, no właśnie.
A, to będzie balował, to będzie balował za tego staka.
<laughs>
<laughs>
Mm, wiesz co, zastanawiam się, czy jej to jego jakoś tutaj nie wrzucić, ale najpierw trzeba wytworzyć, wiecie co, klucze.
Nie no, może przechowaj, nie?
Chodźmy do kowadła, chodźmy. <laughs> Ale to nie, nie mogę użyć tych pieniędzy, nawet jakbym chciał, bo to byłoby, policja by po mnie przyjechała.
<laughs> No to rozdaj nam wszystkim porówno.
Ta, rozdaj, ta, ta, ta,
Będziemy trzymać wszyscy.
W maku, idziemy na maka, chodźcie.
ta, puu. <laughs> E,
<laughs> O tak, tamaka.
Tata Wojan stawia, dawaj, dawaj. <coughs>
ta, no to burgera chcecie? Ciekawe, ile kosztuje jeden burger teraz, nie?
Tak, tak.
Dobra. E, gdzie jest kowadło? Tutaj, o, tutaj jest, dobra. E, o, mam dźwignia. E, klucz. Palion. Dobra.
Ja, a, a je. Tuk, tuku, puk.
I teraz druga. Klucz, noobek. Dobra.
O, nie zabijaj, bo mam kasę, nie zabijaj mnie!
Ja, nie zabijaj mnie, o, po, posikasz się, tak?
O, klucz, Wojan.
Popłaczesz się?
<laughs> Ty debilu.
<laughs>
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 Klucz, Kati. Dobra, słuchajcie, mam wszystkie klucze i to jest teraz bardzo ważne.
Kurde, ty dzieciaku.
Najpierw Palion, trzymaj swój klucz i, i teraz noobek, trzymaj e,
Odejdź!
Oh
swój
A je.
yes.
klucz. Znowu klucz Kati będę musiał przechować.
Jest, jest.
<laughs>
Tak, tak. <laughs>
A i co?
Ej, Wojan, ale...
I to możecie schować teraz swoje pieniążki w swoich e, sejfach.
Czyli... Wojan, ale...
Nie, o! Idę.
Ja, ja mam... Jestem mały i nie wiem, czy mogę mieć konto w banku jeszcze.
<laughs> Na Wojanowicach masz
No, od trzynastego roku życia.
A jak...
e, od zerowego roku życia, więc nie martw się.
A jak zgubię ten klucz, to co wtedy?
No nie masz dostępu do pieniędzy.
To jesteś, to jesteś, kurde, głupi, nie?
Nie.
No bo jak jeśli zgubisz klucz, nie będziesz mógł otrzymać pieniędzy, stracisz całą swoją gotówę, stary.
Muszę sobie go przysyć.
Weź sobie, zrób jakiś, nie wiem, safe na ten klucz, nie? Dobra.
Dobra, zrobię klucz na klucz, na klucz.
A je, hula!
<laughs> Jest Wojan.
Dobra.
Działa, dobra.
Dobra, schowane, kurde.
Dobra, oj.
Ej, ej, może tu Ender Chesta daj, to będziemy sobie ten klucz dać do Ender Chesta.
Ender Chesta? O, genialne, tak, w ten sposób, tak.
Tu. Geniusz anfenamtik anseromi.
I on będzie nie do, nie do ukradnięcia wtedy ten klucz. Dobra.
Na klucz.
Amenitico, anelego.
Ale nie mam przy sobie Ender Chesta, więc teraz nie dam. Ale dobra, wiesz co? Dam Kati, już postawię tutaj te jej pieniążki. Wszyscy mogą, możecie zobaczyć, że w prawym górnym szalkerze są pieniążki.
Ta, ufam ci.
Proszę ich nie tykać. E, widzowie, teraz zauważyłem, że jest problem, bo jak rozwala się dźwignię, to ona traci nazwę. I klucz traci działanie. Tak jakby.
Mogę...
To co, jed-, jednorazówki nam dałeś też, tam nie wejdę, po pieniądze tam zostawię.
<laughs>
Ale skam! To nas okradł!
Nie, nie, to ogarniemy to, widzowie. E, ogarniemy to.
<laughs> Dawaj mi trzy staki kluczy.
Trzeba będzie... Trzeba będzie wyrobić więcej kluczy po prostu. Wyrobimy więcej kluczy i każdy będzie miał dostęp tam, więc na luzie. Nie proszę się nie martwić. E...
Czyli trzeba będzie często do banku chodzić i prosić się o wyrobienie.
Nie, dam każdemu po stak tych kluczy i będziecie mieli w Ender Chestie, więc git. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.